Witam w dzisiejszym odcinku replika trochę nietypowa. Jest to maleństwo od firmy FORCE Core. Jest to S M G, czyli Submachine Gun, a więc maleństwo, takie coś jak P D W teraz, tylko że na naboje pistoletowe. Jak zwykle ogłoszenia, e, konkursy. Co dwa tygodnie robimy konkursiwa na naszych e, fanpage'ach, na Instagramie. Zresztą robimy je właściwie wszędzie, więc e, obczajajcie sobie nasze wszelkie profile społecznościowe i szukajcie konkursów. Robimy bardzo różne konkursy. Za każdym razem te konkursy są inne i są wymyślane konkretnie dla, konkretnie co dwa tygodnie. E, bardzo różne memy, konkurs, memy, odpowiedzi. E, chłopaki wymyślają, żeby było coś nowego i za każdym razem są też inne nagrody do wygrania. Tak więc śledźcie nasze wszelkie możliwe fanpage, szukajcie tych konkursów, no i po prostu zgarniajcie nagrody za darmożkę. Dobra. Model ten od Force Core'a nazywa się SPECTRE, jak ten film z Bondem. Więc tak, w pudełku mamy to brzydactwo. No, wygląda to dość oryginalnie. Hmm. Może się podobać albo nie. Akurat ja jestem dość dziwny, więc mi się podoba. Jest tak brzydkie, że aż ładne. I nawet aż tak ładne, że chyba go chcę. W środku mamy również magazynek. Magazynek jest to low cap na pięćdziesiąt kulek. I tylko takie low capy są dostępne w sprzedaży, więc nie ma tutaj high capów, także nie będziecie biegać grzechocząc. No i będziecie musieli trochę pomyśleć, zanim zaczniecie strzelać. Prosta ładowarka sieciowa. I jeszcze bardziej prosta bateria. N I M H tysiąc dwieście osiem cztery. I ta bateria mieści się w przednim chwycie. Ale w przednim chwycie mieszczą się też lipo. Więc pokażemy to na lipo. Paziu. Jest to replika dość oldschoolowego pistoletu maszynowego, który pewnie widzieliście gdzieś w filmach, grach. Ostra wersja jest do dzisiejszych czasów w zasadzie używana przez służby porządkowe w San Escobar. I tam jest to bardzo popularna i rozpowszechniona broń. Więc jeżeli będzie ktoś z Was chciał odtwarzać siły porządkowe San Escobar, to naprawdę świetny wybór. To jest wersja z kolbą składaną. Tak, to coś to jest kolba. Teraz sobie ją rozkładamy.
I mamy rozłożoną kolbę. Wbrew pozorom jest to dość wygodne i w miarę składne. Nie mamy tutaj szyny I S. Konstrukcja strzelecka powstała w czasach, kiedy nie było szyny I S. Mamy tutaj dołożoną jedną z boku. Tutaj generalnie byłoby ciężko właśnie przez tą składaną kolbę, więc producent moim zdaniem trochę na siłę dorzucił szynkę z boku, na którą możemy sobie zamontować laser bądź latarkę. Ale osobiście gdybym miał z tym biegać, to wywaliłbym nawet tą szynę, żeby nie psuła klimatu. Pistolet maszynowy moim zdaniem rewelacyjny do larpów, do wszelkiej możliwej gangsterki larpowej, czy to jeżeli będziemy bawić się w grze, w jakieś gangi i tego typu rzeczy. Rewelacja, żeby nie wiem, trochę odsapnąć od kałachów, M cztery, tego typu replik. Sama replika wykonana jest głównie z tworzywa sztucznego, natomiast to tworzywo jest bardzo fajnie spasowane. Tutaj nic nie lata, nic nie trzeszczy. I naprawdę, jako że jest to dość tania jednak replika, robi wrażenie z pasowaniem. Tworzywo sztuczne, ok, jest to na pewno trochę tańsze, ale moim zdaniem nie ma co się tutaj szczególnie przejmować tworzywem. Sam biegam z amebą, która jest cała wykonana z tworzywa. Przy mojej masie wywaliłem się na nią nieraz, nadal działa i to tworzywo się nie połamało, więc nie taki plastik straszny, jak go malują. E, zapewne część z Was pomyślała sobie, że no, replika jest maleńka, więc na pewno w środku ma gearbox A R P-owy, czyli coś w stylu Skorpiona, M P siedem, ewentualnie Cymogloka. To jest fajna niespodzianka, ponieważ w środku mamy normalny gearbox, normalną, pełną V trójkę. A więc nie ma tutaj problemów z dostępem do części, tak jak w wypadku, nie wiem, M P siedem właśnie, czy, czy tego typu A R P-ów. Tutaj właściwie wszystko mamy stokowe, więc możemy bardzo łatwo te części zastąpić innymi w razie jakiejś awarii. Możemy sobie wrzucić lepsze części, nie wiem, szybsze zębatki, e, mocniejsze. Tuningować mocowo nie ma tutaj chyba żadnego sensu. Producent podaje trzysta F P S-ów, my oczywiście to jeszcze zmierzymy. Ale myślę, że nie ma sensu przy tak małej replice i tak krótkiej lufce robić więcej F P S-ów i tak tego nie będziecie używali jako karabinu szturmowego, tylko raczej jako fajnego boczniaka. Ewentualnie, tak jak mówię, przy wszelkich gangsta larpach. Repliczka strzela fajnie, dość przyjemnie, jest bardzo składna. Moim zdaniem jest bardziej składna od na przykład M P siedem, która jest fajna, ale jednak trochę, zwłaszcza gdzieś tam w kaburze ludowej, mi latała. Nie przyzwyczaiłem się do tego. Tu mam nadzieję, że będę miał okazję niedługo się do tego przyzwyczaić. Cóż mamy tu jeszcze? Kolbę składamy sobie na górę.
I wtedy właściwie robi nam się replika, którą spokojnie obsłużymy sobie jedną ręką, a więc fajna dla, powiedzmy, snajpera jako broń boczna lub jako cekubówka. Jeżeli ktoś nie potrzebuje miliona gadżetów na karabinie, kolimatora, to bardzo fajne właśnie do rozgrywek na krótkim dystansie. Albo jako zapasowa replika, żeby sobie rzucić w plecak. Jak nam padnie nasza duża replika, to zamiast kończyć strzelankę, wyciągamy maleństwo i może słabszy zasięg, może słabsza siła, ale przynajmniej nie musimy spadać do domu i możemy tą strzelankę sobie gdzieś tam dokończyć. Z boku, jak widzicie, szynka I S, za chwilę coś na nią założymy. Bateria mieści się w chwycie przednim, dlatego ten chwyt jest taki trochę spory i pękaty. No ale przy tak małej replice nie było gdzie tutaj zmieścić, a nie oszukujmy się, puszka peku przy oldschoolowej replice będzie wyglądała co najmniej głupio. Natomiast chwyt jest w ogóle dość wygodny. Myślałem, że będzie to gorzej się trzymało, ale całkiem fajnie. I dzięki takiemu chwytowi nie musimy się też strasznie rypać z szukaniem baterii, bo znalezienie lipo do Skorpiona czy do M P siedem już jest dość problematyczne. I tutaj, jak widzicie, spokojnie siedem czwórka, przy trzystu F P S-ach jedenastka raczej nie jest wskazana. tysiąc pięćset pojemności, a więc też całkiem nieźle. Myślę, że spokojnie nawet zmieściłoby się trochę więcej. Znaczy trochę większa bateria o większej pojemności. No spokojnie sobie wszystko w ten chwyt chowamy. I mamy w tej chwili replikę już podpiętą. Nie ma niestety save'u. Tutaj mamy selektor ognia dwustronny, który z tej strony nie działa. Działa tylko tutaj. Ale jest to ogień pojedynczy, chyba. I w dół ogień ciągły. Nie mamy tutaj safe, tak więc safe to nasz palec. Prawdopodobnie jest to tak stare, że wtedy nie myślano o czymś takim jak safe, znaczy zabezpieczenie. Magazynek prosty, również wykonany z tworzywa, dość lekki i wkładamy. Dźwignię zwalniania mamy tutaj. Nie jest to może szczyt ergonomii, ponieważ musimy palec, jeżeli otwieramy kciukiem, włożyć w kabłąk spustowy, ale też nie jest to jakoś szczególnie problematyczne. Jeżeli ktoś ma długie paluchy, to też spokojnie zwolni sobie palcem wskazującym. Dobra, mamy podpiętą batkę. Wrzucimy teraz jakieś kulki. Najpierw naładujemy szybko ładowarkę, w której te kulki wrzucimy. Użyjemy oczywiście kulek dwójek, ponieważ będziemy również mierzyli to za chwilę na chrono.
pięćdziesiąt kulek to jakoś strasznie dużo nie jest. Wyjdzie.
Andrzej Gruba.
Tak a propos, jako że jest mało gadżetów do zaczepienia, to jeszcze powiemy Wam trochę o gumkach Hop-Up. Więc gumki Hop Siup. Mamy tutaj zieloną G and G, czyli totalna legenda wśród gumek. Jeżeli nie wiecie, jaką gumkę kupić, to jak kupcie zieloną G and G, to prawdopodobnie będzie dobra. Znaczy, nawet na pewno. Tutaj mamy kolejną legendę wśród gumek Hop-Up, czyli czarną e, Boże, systemę. Również miękka, bardzo fajna gumka. A jeżeli ktoś chciałby się pobawić już trochę bardziej, tutaj mamy gumki od razu z flat hopem. Flat hop to taki trochę inny dystanser, który nie jest okrągły, tylko jest z jednej strony ścięty, a więc gumka dotyka większą powierzchnią do kulki, czyli powinna ją dużo mocniej podkręcać i stabilniej, więc teoretycznie jest to lepsze, fajniejsze, skuteczniejsze. Natomiast na pewno wymaga dużo więcej zachodu przy zakładaniu i dużo więcej dopieszczania. Więc myślę, że jeżeli nie macie jakiegoś zbyt dużego doświadczenia, to raczej nie osiągniecie zadowalających efektów sami. Więc jeżeli chcecie mieć fajne efekty na flat hopie, to raczej niech Wam ktoś, kto się na tym zna, jakiś serwisant zmieni. To jest w ogóle tak, że mamy gumkę miękką do kulek dwójek, czyli raczej do replik słabszych. I gumkę czarną, która nie jest już tak miękka, jest do dwudziestek piątek, do dwudziestek piątek i kulek cięższych, więc raczej już do replik cięższych. Czy do, raczej już do replik mocniejszych. To tyle krótkiego wykładu o gumie, gumkach i wracamy do repliki. E, tu jak widzieliście, jest replika z kolbą składaną na górę, ale tą replikę również można kupić w wersji bez kolby, czyli taką, gdzie w ogóle olewacie kolbę, składanie się, wieszacie sobie bungee i wrzucacie to sobie pod larpowy płaszcz. Świetnie pasuje do hawajskiej koszuli. Mogę wziąć hawajską koszulę. No trudno. Replika jest taka sama. Różni się tylko i wyłącznie kolbą. Więc jeżeli ktoś chce, to zresztą kiedyś miałem pomysł właśnie, żeby kupić sobie dwie takie same repliki i na podwójnym bungee po prostu w ogóle niepraktyczne, ale klimat byłby naprawdę mega. I kiedyś to jeszcze może zrobię. Dobra, skoro mamy drugą replikę, mamy drugi magazynek, naładujmy, ponieważ tu jest tylko pięćdziesiąt kulek.
Nie na twarz.
Dobra. To bez kolby chowamy. Nawet trochę fajniejszą linię ma. Zakładamy ochronę twarzy. trzysta F P S ów to nadal wystarczająco, żeby wybić oko. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Powiedziałem Wam o gumkach hop-up, a nie pokazałem Wam, gdzie tutaj jest hop-up. Po odciągnięciu dźwigni przeładowania pokażemy hop-up teraz. To jest tu. Widać?
A, coś tam widać.
Taka. No, dostęp nie jest może jakoś szalenie wygodny. Od góry ten dostęp również nie jest. Więc tutaj mamy dźwignię regulacji hopka. Zresztą w zasadzie zazwyczaj ta dźwignia jest pod klapą wyrzutu łusek. I tutaj tak samo. Fakt, że tutaj, jako że w oryginale te naboje są pistoletowe, to mamy taką klapkę. No ale mamy. Dobra. Zobaczmy, jak maleństwo strzela. Jaką ma reakcję na spust przy batce siedem cztery. Może zaczniemy od ognia pojedynczego. Reakcja jak na stokową replikę jest naprawdę niezła. A zobaczmy na ogniu ciągłym. pięćdziesiąt kulek to nie jest za dużo, ale z drugiej strony w C Q B też nie ma sensu siać, nie widząc celu. A i dzięki temu część osób ma szansę nauczyć się bardziej zastanawiać nad tym, gdzie, po co i czy na pewno do kogoś strzela. E, tak więc repliczka bardzo fajna, mi osobiście się podoba. Owszem, jest brzydka, ale coś w sobie ma, jest na pewno inna, jest ciekawa. E, jeżeli o mnie chodzi, ma też fajne wyważenie. Nawet małe M cztery zawsze są jednak trochę kłopotliwe przy noszeniu. M P siedem, Skorpiony są fajne, ale też mają swoje wady. Natomiast tutaj podoba mi się balans tej repliki właśnie, jej dociążenie i wyważenie. Myślę, że całkiem fajną repliką byłaby właśnie jako boczna broń dla snajpera, kiedy leżąc z długim karabinem nie mamy kiedy cofnąć się, zdjąć tej broni z pozycji, więc spokojnie, nadal leżąc, możemy ściągnąć tą replikę se z pleców, czy gdziekolwiek ją mamy i jedną ręką spokojnie ją obsłużyć, mając całkiem niezłą siłę ognia. Zobaczymy, ile wydmucha nasz oldschoolowy S M G.
Trzeba uważać, gdzie jest lufa. dwieście sześćdziesiąt osiem. Nie zmierzyło. dwieście siedemdziesiąt. dwieście sześćdziesiąt cztery. dwieście sześćdziesiąt sześć. dwieście sześćdziesiąt osiem. Tak więc raczej typowo cekubówka, ale w sumie chyba nikt się nie spodziewał tu czegoś innego. S M G, czyli Old School P M, prawie dwa kilogramy. Jak na maleństwo całe stworzywa to i tak nieźle. A więc naprawdę polecamy, fajna replika, nietuzinkowa. A już jeżeli ktoś lubi się bawić w jakieś larpy i tego typu ciekawsze gierki, to naprawdę świetna pozycja i dość budżetowa. Po więcej szczegółów i cenę zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagrama i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie minęły Was żadne nasze nowości. Jak miałbym hawajską koszulę, zrobiłbym reko gangów San Escobar. Uaaaa! Zawsze chciałem to zrobić.